Moi drodzy, Partia Reset, część trzecia, bardzo ważny temat, relacje Polski z Unią Europejską. Mimo że osobiście jestem wielkim przeciwnikiem Unii Europejskiej, wcale niekoniecznie uważam, że powinniśmy z Unii teraz wychodzić. Wręcz przeciwnie, powinniśmy spokojnie sobie czekać, aż Unia się rozleci, budować swoją pozycję wewnątrz Unii Europejskiej, nie tak jak było dotychczas, czyli jedni kurwa podlizywali się i dawali się klepać po ramieniu i pozwalali zagranicznym firmom i bankom okradać Polsce. Drudzy obrażają się i nie wykorzystują potencjału, który moglibyśmy zrobić. To, że Polska traci na tym, że jesteśmy w Unii Europejskiej, to jest fakt. Jak wyglądają dotacje, to będę Wam to wszystko tłumaczył. W dużym skrócie wygląda to w taki sposób, że wpłaty Polski do kasy unijnej są realnym zasobem, które wprowadzone do światowego systemu finansowego dają możliwość wygenerowania dużo większych pieniędzy, które Unia bierze dla siebie, a dokładnie Niemcy, i nam z tego odpalają tylko malutką część, przy czym dlatego Unia zarabia na naszych wpłatach. My mamy ujemny bilans finansowy z Unią Europejską. Ale nie chodzi też o sam bilans tych wpłat i wypłat. Kluczowa sprawa, że ci politycy, którzy dotychczas rządzili, pozwalali zagranicznym, zwłaszcza niemieckim, jak również francuskim firmom okradać Polskę. To są naprawdę setki miliardów, które są wyprowadzane każdego roku z kraju w ramach systemu prawa unijnego. W związku z czym my wcale nie musimy, kurwa, z Unii wychodzić, tylko gdy tylko przestaniemy dać się okradać Unii Europejskiej i tym cwaniaczkom, kurwa, z Brukseli i tylko nie pozwolimy tym zdrajcom polskim, którzy no, umożliwiają to, albo są nieświadomi, inni, co są świadomi, to dostają z tego zwyczajnie swoją działkę, jakieś grosze, ochłapy, kurwa, pozwalają Polskę okradać. Więc wystarczy, że zablokujemy te kilkaset miliardów każdego roku, które są z Polski wyprowadzane, to już będzie potężny zastrzyk pieniędzy, który zostanie dla kraju, dla narodu, dla Polaków, dla społeczeństwa. Drugi patent, który na pewno Partia Reset zrobi, a mianowicie tak jak nas Niemcy kurwa dymają w ramach prawa unijnego, my będziemy robić dokładnie to samo. Odwrócimy ten proces i tak jak Polska jest okradana na kilkaset miliardów i to wszystko oczywiście ładnie wygląda zaksięgowane i nikt o tym nic nie mówi, my będziemy dokładnie tak samo dymać Niemców, Francuzów, Włochów i wszystkich innych, kurwa, w związku z czym spokojnie możemy dodatkowo jeszcze kilkaset miliardów przynieść, kurwa, z kasy innych krajów. To, co robią te kurwy, okradając nas. Kluczowa sprawa, musimy przestać podlizywać się Europejczykom. Powinniśmy przestać z tymi kompleksami, bo to się wszystko bierze z czasów PRL-u, kiedy dzieciaczki w Polsce miały dużo brzydsze zabawki niż dzieci, kurwa, w Niemczech czy we Francji. I niestety ci ludzie, którzy nadal mają te swoje kompleksy, wydaje im się, że taki Niemiec, Francuz czy Włoch jest lepszy od Polaka tylko dlatego, kurwa, że miał w dzieciństwie fajniejsze zabawki. To jest, kurwa, żenada, bo nasza historia pokazała, jakim zajebistym narodem są Polacy, jakim zajebistym krajem jest Polska. Zawsze nam tego zazdroszczono. Musimy pamiętać, że mamy naprawdę bardzo konkretną historię i nie powinniśmy z kompleksami podchodzić do Unii Europejskiej ani do żadnych innych krajów europejskich. Powinniśmy dumnie w Unii Europejskiej tak robić, żebyśmy byli szanowani, a nie to, co robią nasi politycy, czyli jedni dają się dymać w dupę, a inni się obrażają, kurwa, i nic z tego nie ma. Kluczowa sprawa, Unia Europejska nie może nam dyktować, co jest dobre, ponieważ oni naprawdę nie tylko Polaków mają w chuju, ale mają wszystkie inne kraje w chuju. Niemcy próbują robić dominację finansową, natomiast jest to twór iluminatów, przez co oni chcą pozbawić wszystkie kraje indywidualności, suwerenności i zrobić taką bezpłciową Europę. I temu musimy się przeciwstawić. Polska ma potężny potencjał, żeby stanąć na czele takiej krucjaty przeciwko New World Order, nowemu porządkowi świata i przede wszystkim iluminatom. W związku z czym, jeżeli nie pozwolimy tym zdrajcom i sprzedawczykom, kurwa, którzy teraz poniżają się w Brukseli, kontynuować ten proceder, tylko będziemy stanowczy i będziemy mieli dobry mandat od Polaków, kurwa, nie tak jak teraz zagraniczne media zastraszają i piszą wstyd dla Polaków, kurwa, gówno prawda, to jest zwykłe manipulowanie wiadomościami, a niestety polskie media są, kurwa, w mniejszości. Większość tych stacji telewizyjnych czy większość mediów jest po prostu w zagranicznych rękach i oni sobie mogą Polaczkami, kurwa, manipulować. Nie damy się manipulować, nie powinniśmy na to pozwalać. Ku chwale ojczyzny.